Jestem bardzo rad, że zarząd Euroregionu ukonstytuował się w podobnym zestawieniu personalnym jak dotychczas. Będzie nam łatwiej współpracować. Jeśli chodzi o współdziałanie z Euroregionem, prezesowanie Euroregionowi jest chyba mi szczególnie łatwo z uwagi na to, że byłem twórcą jego biura. Od początku współpracuję z tą instytucją, wręcz w niej pracowałem przez blisko 9 lat, a zatem posiadam te pewne podstawy merytoryczne i wiedzę historyczną, która ułatwia. Natomiast praca w Euroregionie Pradziad, społeczna praca jest bardzo wdzięczną rzeczą w moim życiu. Daje ogrom satysfakcji, ogrom kontaktów. Dlatego jestem szczęśliwy, że ponownie zostałem wybrany prezesem Stowarzyszenia Gmin Polskich Euroregionu Pradziad. A szczęśliwy podwójnie, bo bez głosu sprzeciwu wszyscy obecni na sali przedstawiciele samorządów tworzących Euroregion oddali na mnie głos, więc powiem w skrócie, duma mnie rozpiera.
W wyniku tajnego głosowania kandydaci otrzymali następującą liczbę głosów ważnych. Radosław Roszkowski głosów 37, głosów nieważnych było 0. Komisja stwierdza, że prezesem zarządu Stowarzyszenia Gmin Polskich Euroregionu Pradziad został pan Radosław Roszkowski. Na tym protokół zakończony i podpisy się.
Jestem przekonany, że to, co zostało dzisiaj zaprezentowane, to sprawozdanie nie tylko z 4 lat, bo gdybyśmy prześledzili okres ponad 20 lat, to jest kontynuacja pierwszych inicjatyw w ogóle wejścia do Unii Europejskiej. Samorządy były prekursorami. Potem pierwsze pieniądze dla nas takie szokujące, że można w ogóle uzyskać dofinansowanie, a dzisiaj to już jest bardzo profesjonalna praca. Pan prezes reprezentuje nie tylko zarząd, ale tak jak ja wspomniałem tutaj, jako starosta prudnicki w wielu komitetach monitorujących, te, które oceniają projekty, to jest taka fajna sprawa, że w podwójnej roli jest. I też zaznaczyłem, że możemy się spierać, bo gmina Głuchołazy nieraz z panem starostą prowadziła dysputę, czy projekt szerszy starostwa, czy gminy Głuchołazy, ale to nie ma znaczenia, bo jesteśmy jako Euroregion, myślę, że mocną taką grupą stowarzyszeniową, zresztą ilość gmin o tym świadczy. Natomiast drugi aspekt to jest praca całego biura, bo zarząd, wiadomo, no, ma zupełnie inną rolę do spełnienia, nie tylko do podejmowania uchwał, do reprezentowania, do oceny wniosków, ale ta mrówcza praca to jest całe biuro i tutaj połączenie tych funkcji. Wcześniej już pan Roszkowski był pracownikiem biura, więc mogło być takim fajnym, ja wiem, łącznikiem, że jako prezes stowarzyszenia nie tylko zna pracowników, ciężką pracę, ale też w formie reprezentowania potem na zewnątrz całego Euroregionu.